Nazwa, czyli Chlorella pyrenoidosa. Cokolwiek to znaczy. <laughs> Nie, Aniu, oddaję Ci głos, proszę bardzo.
Witam Państwa ponownie, bardzo serdecznie. Dzisiaj zapewne większość z Państwa jest pierwszy raz. Przepraszam z góry wszystkich wystawców, usłyszycie to drugi raz. Wczoraj już miałam pierwszy wykład na temat soku z trawy jęczmiennej i chlorelli pyrenoidosa sorokiniana. To jest taka specjalna odmiana chlorelli, która jest przeznaczona specjalnie do spożywania przez ludzi. Proszę Państwa, dzisiaj opowiem Państwu o dwóch roślinach, właśnie o tych roślinach, które znamy od tysięcy lat, a nawet od miliardów, ponieważ chlorella pyrenoidosa, ta roślina jednokomórkowa, najstarsza roślina na świecie, ma już prawie 2 miliardy lat. Tylko ludzie zorientowali się pod koniec XIX wieku, że może dla nas być zbawienna, jeżeli chodzi o nasze zdrowie, czy nawet o nasze życie. Proszę Państwa, żyjemy w czasach takiego ogólnego zmieszania. To znaczy nie wiemy, co jest prawdą, nie wiemy, co nie jest prawdą i sami musimy to w jakiś sposób poczuć. I uwierzcie mi Państwo, że jesteśmy w stanie to zrobić. Jak stoicie Państwo teraz przy wystawcach, to przejedźcie ręką nad produktami, które będziecie chcieli spożywać i zobaczcie, czy one dla Was są dobre. To jest naprawdę ważne, żebyśmy zaczęli odczuwać, a nie wierzyć na słowo. Proszę Państwa, dzisiaj opowiem Wam o tych dwóch roślinach. Sok z trawy jęczmiennej. Czym różni się od trawy jęczmiennej, którą my mamy dostępną we wszystkich sklepach ze zdrową żywnością, w sklepach wielkoformatowych. Czym różni się ten jęczmień, młody jęczmień za 19,99 od soku, wyciśniętego soku z trawy? Proszę Państwa, pierwsza rzecz. Może wydawać by się mogło, że co to jest w ogóle sok z trawy, a dlaczego z trawy jęczmiennej, a nie jakiejś innej? Otóż dawno, dawno temu pewien japoński naukowiec, który był naukowcem farmaceutą, tak bardzo był oddany swojej pracy, że zatruł się chemikaliami z tych farmaceutyków, które sam tworzył. A ponieważ był Japończykiem, to żeby ratować swoje życie, zasięgnął historii leczenia swoich pradziadków i odkrył, że właśnie sok z trawy jęczmiennej ma właściwości lecznicze. Do tego dołożył jeszcze chlorellę pyrenoidozę sorokiniany, ale to w późniejszym czasie. I nagle okazało się, że wszystkie farmaceutyki nie działają po to, żeby nas wyleczyć. Ale co u niego zadziałało? Sok z trawy.
Robił badania na różnej trawie zbożowej. Dobry jest też sok z trawy pszenicznej, ale on się skupił na soku z trawy jęczmiennej, ponieważ ma najlepsze właściwości dla naszego ludzkiego organizmu. Jaka jest różnica między jęczmieniem za 19,99 a sokiem z trawy jęczmiennej? Otóż, kiedy przyszła moda na młody jęczmień, producenci wpadli na genialny pomysł zrobienia super biznesu. Otóż trawę jęczmienną zaczęli ścinać, suszyć w wysokiej temperaturze, mielić i sprzedawać w saszetkach. Proszę Państwa, uwierzcie mi, że gdybyśmy my, ludzie, mieli żywić się trawą, to my byśmy wyszli na łąki i zaczęli się paść na trawie. Otóż musimy wiedzieć o tym i na pewno o tym wszyscy Państwo wiecie z czwartej klasy podstawówki, z biologii, że ludzie nie jedzą trawy. Ludzie nie jedzą trawy, ponieważ trawa jest niestrawna, a tak naprawdę celuloza, która jest w tej trawie, jest niestrawna przez ludzki organizm, przez ludzki żołądek. A trawą karmią się zwierzęta kopytne, na przykład krowy. One mają czterokomorowy żołądek i w tej części, która jest nazywana żwaczem, tam właśnie wyciskają ten sok z trawy, a resztę niestrawionej trawy wydalają. U nas to wygląda tak, że jak my zaczniemy pić albo jeść mieloną trawę jęczmienną, to ona niestrawiona w naszym żołądku dojdzie do naszych jelit, a tam, proszę Państwa, zacznie przecinać kosmki jelitowe, tworząc wrzody. A więc jak będziemy jeść trawę albo pić tą zmieloną trawę jęczmienną w całości, to proszę Państwa, możemy się spodziewać w krótkim czasie już, bo między 3 a 6 miesięcy tej kuracji wrzodów jelitowych. I teraz co się dzieje? Czy można to wyleczyć? Można to wyleczyć sokiem z trawy. Więc może pomińmy ten moment, w którym my jemy tą trawę, a po prostu zacznijmy od razu pić sok z trawy jęczmiennej.